Cześć, tutaj Ewa z kanału Soul G P S, witajcie. Dzisiaj mam dla Was temat, od którym myśl, nad, nad którym myślę od paru dni i chciałam się z Wami podzielić. I to jest nad, na temat tego, jakich cudów możemy się spodziewać po tym, kiedy podejmiemy decyzję, żeby odgrodzić toksycznych ludzi z naszego życia i pozbyć się tej nadziei, tej toksycznej nadziei, że jakaś zmiana jest możliwa. Wielu z nas boi się tego momentu, że tak powiem, uciekamy od niego, uciekamy od tej decyzji. I to niestety może się przerodzić w tygodnie, czasem miesiące, nawet lata niepewności, zastanawianie się nad tym, czy to była naprawdę dobra decyzja, czy, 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 czy wystarczająco zaufałeś swojej intuicji, czy może e, pominąłeś jakieś fakty. E, Często tutaj rodzi się poczucie winy, mm, takie, takie, takie w kółko powtarzanie schematów myślowych, które w, potrafi wprowadzić nas naprawdę w dosyć ciężki stan, w którym przestajemy sobie ufać, w którym zaczynamy żałować swoich decyzji i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj na ten temat. Taki impromptu filmik, bez jakiegoś większego przygotowania, bez jakichś większych notatek, ale wydaje mi się coś, co um, jest potrzebne do przekazania. Um, ale zanim, zanim e, rozwinę go trochę bardziej, chciałabym przede wszystkim jeszcze raz Was wszystkich powitać, tych, którzy wracacie e, tutaj do moich filmików, którzy lajkujecie, subskrybujecie, robi-, zostawiacie komentarze, bo to naprawdę pomaga temu, żeby moją wiadomość dla Was, mój materiał się bardziej popularnie rozprzestrzeniał, jak i również chciałabym powitać wszystkich nowych w temacie i podziękować za Waszą uwagę i za Waszą pozytywną energię i wsparcie. Więc o czym mowa dzisiaj? Mowa o tym, ile czasu, energii, zasobów, pieniędzy, praktycznie pod każdym względem tracimy właśnie poprzez to, że nie ufamy sobie. Nie, nie ufamy sobie często mimo dużej ilości przekonywujących faktów, które przychodzą do nas od wewnątrz, jak i na zewnątrz, ponieważ gdzieś w głębi nas dalej tkwi, tli się nadzieja tego, że może jest szansa na zmianę. Powiem Wam tyle. Um, <laughs> nie ma, nie ma szansy na zmianę. Nie ma nadziei na to, że będzie lepiej. To jest projekcja najczęściej ludzi wysokoempatycznych, którzy są w stanie zmienić się dla innych. Um, taka jest prawda. Ostatnio właśnie spotka- coś takiego spotkało mnie w moim życiu, stąd ten temat, um, ponieważ um, nie chciałam odpuścić i, i złapałam się na tym, że nie chciałam. Mimo tego, że miałam mnóstwo dowodów na to, że osoba, z którą miałam do czynienia, niestety wykazuje no, masę narcystycznych cech, zachowań i co, co ponadto powoduje to, że bardzo dużo czasu spędzałam myśląc na ten temat, próbować rozwiązać to, zrobić coś, um, ale to nic, absolutnie nic nie pomagało. I po jakimś czasie zauważyłam, że po prostu zrobiło, stałam się bardzo tym um, taka no, zmęczona. Um, zaczęłam siebie zaniedbywać, e, zaczęłam mieć mniej energii, inspiracji do pracy i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie, nie trwało to długo, um, w pewnym momencie po prostu y, poczułam, że dojrzałam do tej decyzji, y, żeby stanąć twarzą w twarz z prawdą i powiedzieć sobie: okej, ja już nad, pracuję nad, w tym temacie przez jakiś czas, są tutaj ewidentne um, chorągiewki, nie tylko na zewnątrz, jak i, jak i również wewnątrz mnie, właśnie tego typu jak obwinianie siebie zaczęło się pojawiać, czy zrobiłam właściwie, czy, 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 czy miałam odpowiednią komunikację z tą osobą, czy może było jakieś niedopowiedzenie i tak dalej, i tak dalej. I to zaczęło mnie, że tak potocznie powiem, wykańczać. I w końcu powiedziałam sobie, że okej, this is, this is enough, <laughs> wystarczy, wystarczy czas podjąć decyzję. I tą decyzję podjęłam i wtedy wydarzył się cud. Wydarzył się taki cud, że dosłownie w przeciągu pięciu minut e, poczułam się zupełnie inaczej. Poczułam, że wracam do siebie. Poczułam się, jakbym się ocknęła z jakiegoś transu. I przypomniało mi się wtedy, jak to było dawno temu, lata temu, kiedy wychodziłam z mojego dziewięcioletniego związku e, z moim mężem, w którym odejście trwało dwa lata. Ponieważ w przeciągu, oczywiście nie miałam tych informacji, które mam teraz, nie miałam tych materiałów, które są teraz dostępne, nie wiedziałam, z czym mam do czynienia i cały czas w kółko siebie obwiniałam i cały czas próbowałam pracować i dać siebie jeszcze więcej i jeszcze więcej, oczekując jakiejś e, cudownej zmiany, ale ta zmiana nie nadeszła z zewnątrz, ona nigdy nie nadchodzi z zewnątrz, ona musi się pojawić wewnątrz. Następnym razem, kiedy dochodziło do odejścia od innej relacji, em, dzięki której powstał ten kanał, także w pewnym sensie dziękuję za tą relację, trwało ona o wiele krócej, um, ale również przez długi okres czasu um, no, no był ten stan zachwiania, niepewności, czy na pewno dobrze postąpiłam, może nie miałam racji, ale moje ciało krzyczało, ono wiedziało, byłam przybita, byłam zmęczona, byłam wykończona i, i, i to powinno nam wystarczyć. Nagrałam na ten temat filmik o um, chorągiewkach ostrzegawczych, które um, musimy dostrzegać wewnątrz siebie, które, które właśnie um, niedawno opublikowałam. Link będzie poniżej tego filmiku. Bardzo zachęcam Was do, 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 do również przeglądnięcia tego, żeby wiedzieć, jak w sobie rozpoznać te sygnały. Także coś niesamowitego się wydarzyło. W przeciągu dosłownie pięciu minut poczułam się lepiej. Po dwóch dniach ludzie z mojego otoczenia zaczęli dostrzegać różnice. Wróciłam do siebie, wróciłam do swojej prawdy. Przestałam Um, przestałam siebie torturować tą nadzieją, że może ta osoba się jednak zmieni, że może ja popełniałam błąd, ale wiedziałam, że dałam temu wystarczającą ilość szans, żeby w końcu um, dojść do, do, do tej prawdy, do tego ocknięcia się, że już więcej tutaj niestety zdziałać nie mogę. I to był taki moment uwalniający. Teraz tak, to może się zdarzyć, to może mieć odniesienie do każdej sytuacji w życiu. To może być um, ktoś z rodziny, to może być przyjaciółka, przyjaciel, to może być um, chłopak, dziewczyna, mąż, żona, to może być matka, ojciec. Um, ta prawda jest naprawdę, ta prawda jest naprawdę uwalniająca. I chciałabym bardzo Was zachęcić do tego, żeby mniej siebie obwiniać przede wszystkim, żeby mniej um, wątpić właśnie w swoją intuicję, um, mniej kwestionować swoje myśli i dowody, jakie macie na to, że coś jest tutaj nie tak. Bo jeżeli nawet zaczynamy się zastanawiać nad tym zbyt, zbyt często, że coś tutaj jest chyba nie tak i poświęcać jakiejś tam relacji aż tyle czasu do tego punktu, gdzie jesteśmy zmęczeni, nie możemy spać, to, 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 to powinno być wystarczającym znakiem, że, że faktycznie coś jest tutaj nie tak. Bo w zdrowych relacjach nie mamy takich myśli. W zdrowych relacjach czujemy się dobrze. Zdrowie, zdrowe relacje budują nas. One nas nie deprecjonują, one nas nie obniżają. I oczywiście możemy nadal tkwić w jakiejś relacji, ale na dystans z osobą toksyczną, ale najważniejsze, żeby nie pogłębiać tego dystansu, jaki mamy sami z sobą, z naszą własną intuicją. I właśnie takim celem jest ten filmik, żeby zachęcić Was do tego, żeby siebie słuchać, żeby, żeby sobie ufać i żeby naprawdę wyznaczać te granice, gdzie one powinny być i iść naprzód, bo czasu nie cofniemy. Nasz czas jest bardzo, bardzo cenny, a przed nami niesamowite nowe chwile zrodzone z wolności i z prawdy. Tak więc tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo mocno, czekam na Wasze komentarze i wysyłam Wam bardzo dużo ciepła. Na razie trzymajcie się, pa pa.